Cześć, tu Elżbieta Górniewicz-Pękalska. Słuchasz podcastu Droga Mocy i Kreacji. Inspiracje z medycyny chińskiej, życia i nauki. Dziękuję Ci za Twoją uwagę, Twoje zainteresowanie. Dziś wrócę znów na chwilę do diagnostyki w medycynie chińskiej. Jeśli mnie słuchałaś, słuchałeś przez ostatnie odcinki, mam nadzieję, że trochę lepiej rozumiesz, czym jest medycyna chińska. W związku z czym chcę wrócić znowu do różnicy w diagnozowaniu. W ostatnim odcinku, trzynastym, mówiłam trochę o emocjach i ciele. Teraz znów w odcinku czternastym wrócę do tego, co jest ważne w diagnostyce medycyny chińskiej, a mianowicie używanie swoich zmysłów. Spójrz głęboko na pacjenta, mówią Chińczycy. Przyjrzyj się. Zobacz, jak wygląda jego skóra na twarzy, na rękach, na dłoniach. Czy jest gładka, czy jest zaczerwieniona, a może blada i spuchnięta. Przyjrzyj się paznokciom, czy mają rysy, plamy. Spojrzyj w oczy. Czy widzisz tam blask? Czy widzisz tam zainteresowanie? Czy widzisz tam uśmiech? Bo to wszystko mówi nam o jakości szen, świadomości. Popatrz, czy są cienie bądź worki pod oczami. Popatrz na usta, czy mają może niebieskawe zabarwienie albo są czerwone, albo bardzo blade. Może zajrzyj do jamy ustnej, przyjrzyj się językowi. Zobacz na budowę ciała, czy są zaokrąglenia, czy jest może koścista. Przyjrzyj się, jak chodzi, jak stawia stopy. Obejrzyj jego stolec i mocz, jeśli to konieczne. Obejrzyj krew menstruacyjną. Dotknij, zrób palpację. Poczuj, jak krew krąży w jego ciele. Poczuj skórę, czy jest sucha, czy wilgotna. Poczuj mięśnie, czy są napięte, czy odprężone. Czy tkanka łączna jest elastyczna, czy przesuwa się jak powinna, czy wszystko prawidłowo przepływa. Dotknij punktów meridianów. Wykonaj palpację wzdłuż meridianów i wtedy zobaczysz, czy są może jakieś narośla, guzy, zgrubienia bądź napięte mięśnie, czy też czujesz atrofię, spadek kondycji odpowiedzi danego mięśnia. Szukaj guzów, opuchnięć. Zobacz, czy coś po drodze sprawia ból, czy jest dyskomfort. Dotknij miejsc obolałych, czy są chłodne czy gorące w porównaniu do innych części ciała.
Możesz powąchać, jak pacjent pachnie, czy ostro, czy słodko. A jeśli nie ma zapachu, to przyglądasz się znowu wydzielinom jego ciała. Krew, mocz, stolec, pot. Patrzysz, jak pachną rany i dopiero wtedy wiemy, co widzimy i co czujemy. I wtedy posłuchaj, dopiero wtedy, co mówi pacjent, z czym przyszedł, co mu dolega. Czy mówi szybko, czy wolno, czy cicho, czy głośno, czy niepewnie, czy wolałby się schować, bo się kurczy, czy wręcz przeciwnie, wygląda na osobę pewną siebie i agresywną. Posłuchaj, jak oddycha. Posłuchaj, jak powietrze płynie przez nos. I być może wtedy dopiero, jak całościowo odczujesz i poczujesz i zauważysz tę osobę, to użyj swego rozumu, aby stworzyć pewien obraz pacjenta, aby zaproponować mu jak najlepszą terapię. I choć może ci się to wydawać dziwne, że właśnie patrzysz, obserwujesz, wąchasz, to jednak to wszystko, co widzisz z obrazu ciała, z rysów twarzy, ze zmarszczek, z tego, jak wygląda ucho diagnostycznie, dłonie czy stopy, możesz określić, gdzie są kluczowe zaburzenia w ciele, gdzie brakuje równowagi. Bo w tym spojrzeniu nie koncentrujesz się na każdym możliwym detalu, bo te detale powodują, że obraz jest zamazany, a ty musisz znaleźć główne kierunki działania, by wrócić do równowagi, bo to zawsze równowaga zaczyna się od pewnego braku pewnych podstaw i zaburzenia jakiegoś kierunku. Później, gdy problem staje się chroniczny, właściwie wszędzie jest brak równowagi. Dlatego tak trudno jest znaleźć przyczynę. Ale trzeba podjąć decyzję, trzeba postawić hipotezę, gdzie, w którym kierunku warto pójść i gdzie to zaburzenie jest największe. Wtedy, jeśli pacjent, pacjent się zgodzi, można oczywiście spojrzeć głębiej, to znaczy dokładniej, na analizę krwi, na rezonans magnetyczny, na U S G. Można zaobserwować, co się dzieje w głębokich warstwach ciała, kości czy tkanki. Wtedy można też obejrzeć, jakie są guzy, czy zrobić biopsję.
Cały rodzaj narzędzi z medycyny zachodniej jest jak najbardziej dostępny w medycynie chińskiej i można z tego skorzystać. Nie ma tu problemu. Ale często im więcej mamy informacji, im więcej mamy zrobionych badań, obrazowania, tym widzimy coraz więcej detali i coraz bardziej zamazany obraz. W medycynie początkowo, w medycynie chińskiej, oczywiście te wiele tysięcy lat temu te metody diagnostyczne, które mamy teraz, nie były dostępne. Stąd też tak bardzo Chińczycy polegają właśnie na dotyku, na tym, co oczy widzą, na tym, co nos czuje. W tej chwili oczywiście nie wącham stolca czy moczu, ale pytam się o jakość tego moczu i stolca, ponieważ on dokładnie mi mówi o tym, co się dzieje w układzie trawiennym. I oczywiście pewien rodzaj potu mogę odczuć. Mogę dotknąć dłoni i zobaczyć, czy są napięte, czy spocone, czy jest tam nadmierna potliwość. Pytam się też o, o to, jak osoba się poci, bo to jest bardzo ważna informacja do tego, jak funkcjonuje ciało. Jeżeli nie pocisz się, nawet przy dużym wysiłku, albo pocisz się niewiele, to jest zaburzony przepływ płynów w twoim ciele. I to będzie powodowało, że będzie się gromadziło to, co nazywamy śluzem czy wilgocią. Albo przynajmniej będzie się przyczyniało. W związku z czym, jeżeli zauważę, że taki stan masz, na przykład ciągłe zapalenie zatok, katary, pojawiające się infekcje grzybiczne, a wiem, a usłyszę, że się nie pocisz, to zalecę Ci zwiększenie tego potu, tak po prostu, jako jedną z metod przeciwdziałania czy usprawnienia przepływu w organizmie. Jaki to może być sposób? No na przykład sauna. Mogę też przepisać pewne zioła chińskie, które, czy też inne oczywiście też są dostępne, które chwilowo otworzą pory Twojej skóry, aby udoskonalić działanie pocenia się jako mechanizmu w Twoim ciele. I tak często w medycynie zachodniej, koncentrując się na detalach, na tym, co mówi kolejny obraz, kolejny pomiar, kolejne badanie diagnostyczne, E E G, E K G czy inne, możemy spojrzeć, że właściwie no wiele jest prawidłowo, nie mamy się o co doczepić, mówiąc kolokwialnie. Ale ty możesz czuć się źle, tak po prostu. Bo brakuje spojrzenia na całość, brakuje spojrzenia na napięcia na poziomie twojego kręgosłupa i tego, jak się trzymasz, jaka jest postawa twojego ciała, jak ustawiają się stopy, jak wygląda twój ruch, czy jest inicjowany z mięśni pośladkowych i lędźwiowych, czy też nie. Czy dużo siedzisz w swojej pracy przy komputerze.
Rozumiejąc, gdzie są zaburzenia w ciele, właśnie na podstawie diagnostyki opierającej się na zmysłach, na odczuciu tego, co dzieje się u danej osoby, możemy zrozumieć, co dane zaburzenia, co dane na przykład siedzenie ciągłe przy komputerze bez wystarczającego ruchu, do czego to może doprowadzić. I tak na przykład zbyt mocno wysunięta głowa do przodu, czyli zbyt duża kifoza piersiowa z powodu garbienia się i złego ustawienia krzesła przy komputerze, może się przyczyniać do tego, że gromadzi się śluz w swoich zatokach czołowych, ponieważ ustawienie głowy jest nieprawidłowe w stosunku do funkcji oczyszczania z zatok, które ma spełniać. Możesz karmić się lekami bardzo długo i ciągle mieć ten problem, bo nie zauważysz właśnie tych prostych rzeczy, które są w ciele, które są dookoła problemu, z którym przychodzisz, a które można by powiedzieć dotyczą twojej postawy, twojego sposobu życia, odżywiania, snu, tak zwanego lifestyle. W medycynie zachodniej możemy wykonać sporą ilość badań. Często to robimy. Staramy się znaleźć, czy coś faktycznie źle nie dzieje się w organizmie. Czasem oczywiście tak jest i możemy to złapać. Rzadko za na przykład migrenami czy poważnym bólem głowy mogą się kryć poważne choroby. Oczywiście bywa tak, ale jest to rzadkość. I w momencie, gdy używamy swoich pięciu zmysłów, gdy osoba do nas przychodzi, kiedy siada i opowiada swoją historię, czasem ma plik badań, z których właściwie wiele nie wynika, rozważa różnego rodzaju podejścia, jak na przykład botoks przeciwko migrenom, czy innego rodzaju środki przeciwbólowe, to wracasz do pytania podstawowego: co widzę tu i teraz? Co może się przyczyniać do powstawania tych migren i bóli głowy? Wracam do najprostszych zmysłów: palpacji, dotyku, słuchania historii, odczucia pulsu, obejrzenia języka, obejrzenia diagnostyki z ucha. I w ostatnim przykładzie, który miałam, osobę, która przyszła z okropną migreną, która trwała przez trzy, ponad trzy lata i kolejny botoks po prostu nie działał i środki przeciwbólowe już mocno zaawansowane.
Byłam pierwszą osobą, której powiedziała po sprawdzeniu palpacji jej ciała, że w jej przypadku jednym z czynników, które przyczyniają się do migren, oprócz tego, co się dzieje z dopływem krwi do mózgu, tutaj od strony karku, z naczyniami krwionośnymi, jak i z tym, że jej czepiec, czyli tkanka łączna, czyli pewna skóra, tak, pomiędzy mięśniami czoła i karku, zbyt mało elastyczności tam, w związku z czym ograniczony jest przepływ krwi, więc z wyjątkiem tych aspektów, które można by powiedzieć są w miarę standardowe, w jej przypadku głównym komponentem była niestrawność i problemy żołądkowe, problemy trawienne, co się wiązało z tym, że jej przepona po prostu nie funkcjonowała tak, jak powinna. A w jej przypadku najprawdopodobniej, ponieważ nie miałam jakby wskazań obrazowania diagnostycznego, pewne rzeczy mogę tylko stwierdzić przy pomocy palpacji i dotyku czy nacisku, jak i też oczywiście pytań, oglądania ucha i języka i pulsu. W jej przypadku była tak zwana przesuwająca się przepuklina. To jest niewielkie. W momencie, kiedy jest dużo, oczywiście niestrawność i problemy, czy na przykład wymioty, czy, czy problemy żołądkowe i trawienne są tak duże, że faktycznie, faktycznie pacjent ląduje w szpitalu. W przypadku niewielkich zaburzeń tak naprawdę większość osób nie wie, że ma taką dolegliwość. I oczywiście też na sto procent nie wiem, czy tak było w jej przypadku, natomiast postawiłam taką hipotezę. Tak wynikało po prostu z mojej oceny, palpacji, zaufaniu swoim zmysłom, z mojej diagnozy. I to był jeden z elementów, nie był jedyny. W momencie zaleceń i działania przeciwko temu, a więc przeciwko, aby uwolnić się od tej przesuwającej przepukliny, co można zrobić przy pomocy tak naprawdę technik manipulacji palcami, jak i też pewnych ćwiczeń w domu. I dodatkowo zrozumieć, co powoduje, co się przyczynia do pewnej nietolerancji pokarmowej, tak byśmy to nazwali, bądź też co powoduje, że to znowu pojawia się, bo to, że to jest przesuwające się, znaczy się, że może się pojawiać i znikać, jakkolwiek śmiesznie to brzmi. I może być w niewielkim stopniu. W tym momencie, kiedy zaleciłam tej osobie bardzo dokładne przyglądanie się, co je, co spożywa i też kiedy pojawiają się te bóle głowy, a jeżeli są bóle głowy, bo miała też i bóle głowy i migreny, czy były to produkty, które kupowała gotowce ze sklepu i robiła zdjęcia ze składników, które tam były. Analizując to przez kolejne tygodnie, Zrozumiała, że najprawdopodobniej jej reakcją na tą, na dużego rodzaju niestrawność, po odczucie niejako wymiotu, podchodzenia tego kwasu tutaj do gardła, a po czym okazywało się, że następowały faktycznie migreny. Kiedy połączyła te fakty ze sobą i przyglądnęła się pożywieniu, które je, bądź napojom, które pije, to okazało się, że powtarzającym się składnikiem był kwas cytrynowy. Okazało się, że odrzucenie tego kwasu, czyli w momencie, kiedy zaczęła sama wszystko gotować i bardzo dokładnie sprawdzać wszystkie produkty, które je, minęły w dużej części migreny. Dodatkowo to, to nie był jedyny czynnik, ale był jeden z głównych czynników, w którym to momencie ja popracowałam na tym, aby, nazwijmy to, ściągnąć tą przepuklinę z ciała, z powierzchni wydostania się części żołądka i otwarcia się tutaj zastawki pomiędzy przełykiem a żołądkiem. Kiedy usprawniłyśmy działanie wątroby przy pomocy akupunktury, jak i też trzustki, żołądka i śledziony, przy pomocy masażu brzucha, terapii wisceralnej, pobudziłam te wszystkie organy do lepszej funkcji. W tym momencie jej ograniczenie, by nie jeść kwasu cytrynowego jako dodatku do napojów czy pożywienia, spowodowało, że zniknęły migreny, zostały bóle głowy. I nad bólami głowy pracowałyśmy wtedy już tylko z karkiem, z szyją, z usprawnieniem dopływu krwi do mózgu, jak i też z postawą ciała i ustawieniem stóp. W tym momencie wiele dało się odwrócić. Właśnie dzięki temu, że popatrzyłam szerzej, głębiej czy dalej niż to, co mogłoby mówić o migrenach. No dobra, są migreny, no to głowa i kark i szyja. W wielu przypadkach tak jest, że mając jakikolwiek problem, patrzymy na całość kontekstu danego człowieka i tego problemu i szukamy, co jeszcze jest poza równowagą i jak te rzeczy mogą się łączyć, że powstaje problem. Medycyna chińska bardzo wyraźnie mówi o mechanizmach wpływu układu trawiennego na niepokoje, lęki, ataki paniki, depresję, czy nawet migreny i bóle głowy. W obrębie medycyny chińskiej jest to zupełnie normalne. Więc dla mnie połączenie trawienia z migrenami było oczywistością.
A tej osoby nie było i była tak zszokowana, że początkowo nawet nie chciała do mnie wrócić, ale uznała, że da mi szansę, że gadam głupoty, ale no może warto się przyjrzeć, bo właściwie nie ma już do kogo pójść. I dlatego chciałam Cię zachęcić, że cokolwiek masz, tak, cokolwiek się dzieje w Twoim życiu, popatrz na swój kontekst, bo to, co może wpływać na dany problem zdrowotny, to jest właśnie niekoniecznie to, co jest oczywiste. I bardzo często, kiedy zaczynasz patrzeć w całym kontekście, zaczynasz widzieć, co jeszcze może się przyczyniać i wpływać na to, jak się czujesz. Porównując metaforycznie medycynę chińską do zachodniej, być może możemy zrobić porównanie między rowerem a luksusowym, szybkim autem sportowym. Medycyna zachodnia to to szybkie, luksusowe auto. Jest funkcjonalne i sprawcze, ale zależy od benzyny, czy być może za moment tylko elektryczności i zależy od różnych systemów, które nim działają, aby mogło jeździć. Jest też droższe w użyciu. Z kolei rower to stosunkowo prosty wehikuł. Po prostu wsiadasz i pedałujesz, zależy tylko od twojej, twojego wysiłku. Ale możesz nim dotrzeć w miejsca, w które to luksusowe auto nie dotrze, po różnych dróżkach polnych, czy też przejechać przez góry, bądź gdy trasy są naprawdę bardzo wyboiste. To być może dobrze oddaje, bo rower jest oczywiście dużo wolniejszy. Zrozumienie być może, czy dotarcie do pewnych miejsc trwa dłużej. W medycynie chińskiej mówimy, że osiemdziesiąt procent to prowadzenie odpowiedniego stylu życia. dziesięć procent akupunktura, dziesięć procent chińskie zioło, czyli nazwijmy to lekarstwa. To osiemdziesiąt procent to ty trzymasz w ręku, to ty decydujesz, jak żyjesz. To ty decydujesz o pewnych wzorcach zachowania, trzymania, pielęgnowania emocji w ciele i nie słuchania swojego ciała, odżywiania, w jaki sposób pracujesz, w jaki sposób rozwiązujesz swoje konflikty, czy nawet je tworzysz. To też ruch fizyczny, sen, poziom stresu, jak sobie z tym radzisz. A najlepsza choroba ta taka, której nigdy się nie dostaje. Medycyna chińska jest medycyną zapobiegania chorobom poprzez myślenie, ciągłą adaptację do zmieniających się warunków.
Nie ma prawdy absolutnej w medycynie chińskiej, w tym sensie, że zioła przypisuje się do człowieka i jego lifestyle, do tego, jak żyje, warunki, w jakich żyje. Więc nawet mając naprawdę identyczne choroby, ale dla jednej osoby, która mieszka w klimacie wilgotnym, a drugiej, która mieszka w klimacie gorącym i suchym, te zioła byłyby inne. Dlatego, że jego kontekst sytuacyjny jest po prostu inny. Inaczej działa jego ciało. Więc w idealnej sytuacji inaczej byśmy myśleli o danym przypadku, bo zawsze myślimy to w kontekście i w kontekście relacji tej osoby do siebie samej i środowiska, w którym żyje. Najlepszym rozwiązaniem byłaby oczywiście inteligentna kombinacja obu światów, myślenia zachodniego i myślenia medycyny chińskiej, ajurwedy, czy też innej, innego podejścia medycyny wschodu. Więc możemy sobie wyobrazić, że owszem, chcemy mieć fajne, szybkie, sprawne auto, ale rower idealnie składany wozić w bagażniku. Tak, aby móc dotrzeć tam, gdzie auto dotrzeć nie może i zrozumieć to i zobaczyć to, gdzie, co byłoby umożliwione dzięki rowerowi. Gdy zauważymy podczas choroby, czy jak mówimy, braku równowagi, że nie możemy sobie z nią poradzić, że stan się pogłębia, że coś się dzieje, coś nowego, coraz więcej symptomów i problemów. Kiedy nic nie rozumiesz, kiedy masz wszystkie wyniki i właściwie lekarstwa, albo może i nie, ale jakby to nie działa. Trzeba na chwilę się zatrzymać, niejako zresetować. Medycyna chińska wraca do tego, co byśmy nazwali teraz odpowiednim odżywianiem się, dietą. I trzeba wrócić do tego tak naprawdę, jak się odżywiać, bo zanim tak naprawdę zaczniesz się naprawiać, czasem trzeba posprzątać, aby ta naprawa była efektywna. Czym jest sprzątanie? W naszej teraźniejszości większość z nas je za dużo i za często. Zwłaszcza dzieci, które zapychają się po prostu wszystkim non-stop do późnych godzin nocnych. W praktyce generuje to coś, co nazywamy po chińsku brudem i wilgocią. Widać to na języku, gdy pojawia się gruby, biały bądź żółtawy czy żółty, czasem brązowawy nalot. Po prostu gruby. Jest to rodzaj, można powiedzieć, różnego rodzaju mikroorganizmów, czy też kandidy, pewnego rodzaju grzybicy.
Ten brud, ten śluz po prostu obrazuje brak sprawczości organów trawiennych, a bez ich sprawczości i przyswajania, absorpcji nie ma szansy na odbudowę. Więc niezależnie jakie leki bierzesz, być może ich dystrybucja jest mocno ograniczona z powodu tego, że twój układ krwionośny jest upośledzony w funkcji, bo krew nie jest w stanie dostarczyć tych składników tam, gdzie potrzeba, a nawet te składniki z trawienia, nawet z tabletek i lekarstw nie są w stanie dotrzeć do krwi. Więc tak naprawdę zawsze trzeba wrócić i zadać sobie pytanie, no dobrze, a w jaki sposób mam się teraz odżywiać? W tym przypadku kluczowe znaczenie ma nawet nie tyle, co jesz, a to, czego nie jesz. I jak często jesz i ile rzeczy wkładasz do swojej buzi. Jak pewne wiesz, przez wiele lat mówiono, aby w pewien sposób nie dojadać, nie zapychać się aż do kompletnego przeciążenia żołądka i jego ciężkości. W medycynie chińskiej pewien ważny lekarz, Sun Simiao, który zostawił po sobie wiele, wiele formuł kombinacji ziół, powiedział kiedyś, że nie podjąłby się leczenia nikogo, kto nie jest gotowy, aby zmienić swój sposób odżywiania się. Tak samo i Hipokrates zalecał, niech pożywienie będzie twoim lekarstwem, a lekarstwo twoim pożywieniem. Dziękuję Ci za Twoją uwagę i wysłuchanie tego. Mam nadzieję, że jest to ku Twojej inspiracji. Do usłyszenia następnym razem.